Kto z was oglądał moje Build Battle, ten zapewne wie, że nie mam żadnego talentu budowlanego. Jakoś nie idzie mi zbytnio budowanie, ale dzisiaj spróbujemy to zmienić. Jestem prawie pewny, że nam się uda, ponieważ dzisiaj będę się wspierał tymi książkami. A w zasadzie tą jedną, głównie tą jedną. Ale myślę, że wam pokażę obydwie, bo o tej drugiej też nawet warto wiedzieć. Wcześniej wspomniałem o tej jednej, e, a to dlatego, że jest to poradnik budowania. Myślę, że nawet jeżeli nie jesteście tak wielkimi amatorami w budowaniu jak ja, to coś z tego filmu możecie wynieść. I z książki także. Głównie z książki, nie ode mnie. Linki do obydwu tych książek macie oczywiście w opisie. Jest to oficjalne wydanie i szczerze mówiąc mam pierwszy raz taką książkę w ręku i o ile gram już w Minecrafta długo, to ta książka podchodzi naprawdę od ciekawej strony do tematu budowania i przetrwania. Więc nawet jeżeli gracie w Minecrafta sześć lat, tak samo jak ja, to, to nie wiecie o nim wszystkiego. Uwierzcie mi. A jeżeli nie umiecie budować, to ta książka też jest dla was i dla mnie, w sensie dzisiaj to przetestujemy. Dlatego właśnie się w nią zaopatrzyłem, no i dzisiaj będziemy budować wedle jej zaleceń. Na początku warto może wspomnieć, że poza ścisłymi schematami budowania są w niej zawarte ciekawostki oraz różne tipy. Na przykład są też dekoracje do domków, więc jeżeli oglądacie kiedyś moją serię dekoracji w Minecraft, no to tutaj też takie znajdziecie. My jednak dzisiaj spróbujemy sobie zbudować egzotyczną willę. Czyli co, co, coś takiego. I tak, wybrałem to, bo stwierdziłem, że tylko to będę w stanie zbudować w tak krótkim filmie. Nie zbuduję jej całej, bo nie zdążyłbym. Nie przestudiowałem książki całej, aczkolwiek spró- spróbujemy coś z tym zdziałać. Warto też oglądać ten film do końca, ponieważ na końcu tego filmu będzie konkurs na dziesięć książek, czyli na pięć tych z poradnikiem budowania oraz na pięć tych, czyli na poradnik przetrwania. Tak więc jak widzicie, jesteśmy w Minecrafcie, jestem oczywiście na Flatworldzie, a to dlatego, że myślę, że na nim będzie się najłatwiej nam budować. Przede wszystkim zajmijmy się od zaopatrzenia surowców, bo nie będę to budował na survivalu, no nie pogięło mnie. Myślę, że jeszcze zanim ocenicie ten mój domek, weźmiecie pod uwagę to, że no niestety, ale no nigdy nie budowałem w Minecrafcie, nie potrafię, nie będę potrafił, bo nie jestem utalentowany. Nawet nie potrafię sobie wyobrazić, bym mógł jakoś się tego nauczyć, bo, bo to mnie nie kręci. Ale zobaczymy, czy ta książka mi w czymś pomoże. Zacznijmy od początku, czyli E, robimy sobie takie wejście, ja bym to nazwał altanką, ale to altanka nie jest, więc jej tak nie nazwę, bo potem byście się ze mnie śmiali w komentarzach i byście mówili, o Doknes, skąd w ogóle takie dziwne nazwy, jaka altanka, przecież to zwykłe e, podejście jest, zwykły, zwykły podest, whatever. E, jak już mówiłem, nie wiem jak to się nazywa, aczkolwiek e, mam nadzieję, że jakoś mi to wyjdzie. No oczywiście nie, nie wykalkulowałem sobie bloków, przez co też wziąłem ich za mało.
No ale wejście już się zaczyna bardzo, bardzo spoko. E, myślę, że utrzymamy jakoś tempo i dzięki temu będzie to fajnie wyglądać. Jeszcze dobudujemy sobie to tutaj. W te miejsce pójdą kości. W ogóle ja przeoczyłem jakoś ten okres, kiedy właśnie kości doszły do Minecrafta. Myślę, że to jest jak najbardziej mój, mój błąd. No bo bloki te są naprawdę bardzo fajne. Jak widzicie, e, nawet są przydatne. Fajnie się komponuje nawet z kwarcem, nigdy o tym nie pomyślałem. Są takim fajnym dopełnieniem. E, a nigdy na to nie zwróciłem uwagi wcześniej. Dobra, teraz czas na okienka, tak? Czyli to będzie wyglądało tak. Teraz zacznie się trochę nieregularności. Tutaj będą takie bandy ochronne chroniące nas przed tym, byśmy stąd nie wypadli, bo tutaj będzie e, pięterko. Tak, jej, czuję się, jakbym już super umiał budować, ale póki co wykonuję tylko kroki z tej książki, więc no. Teraz dobuduję sobie to tutaj. Tutaj też się pojawi kość. E, dobrze to, nie, źle to przekalkulowałem. Kość się pojawi tutaj trochę niżej, żeby nam dodała więcej różnorodności niż prze-, przewidziałem na początku. E, czyli coś sobie jeszcze tutaj pójdzie. Tutaj też sobie dobudujemy. Ok, powoli to fajnie zaczyna wyglądać. Teraz coś, co jest bardzo ważne na tym etapie, czyli dach, tak? Bo dach jest tutaj jakąś częścią taką charakterystyczną dla tego domku. E, przede wszystkim wszystko się trzyma tych samych barw. E, kwarc jest białym, kość tak powoli przechodzi w żółtawy, a sandstone już jest no właśnie taki żółty. E, i myślę, że fajnie to zaczyna powoli wyglądać. Może mi się wydaje, nie wiem. Napiszcie w komentarzach potem, jak oceniacie to, co ja tutaj zbudowałem wraz z pomocą tej książki, bo ja trochę przerobię schemat, który tutaj podali, dlatego by być trochę bardziej oryginalnym i by się rozwijać w jakiś sposób, które pewnie mi nie wyjdzie to rozwijanie się, no ale trudno. Okej, tutaj już będzie wchodzić kolejny stopień wtajemniczenia, że tak to sobie ujmiemy. Czyli tutaj będzie kolejny daszek, tak? Czyli tu się zaczyna. E, tutaj myślę, że go sobie już możemy zakryć, by to jakoś tutaj się fajnie komponowało i by nie zostawało tam jakieś, broń Boże, otwory. E, teraz, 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 teraz. Ważna rzecz. Czyli zaczynamy sobie robić ścianę. Ściana będzie po trzech, czyli będzie raz, dwa, trzy. Teraz to się zaczyna ściana. Czyli chyba tak jakoś. Okej. Jest sobie to tu. To idzie sobie tu. No spoko. I teraz to dochodzi tutaj. No to jednak mogłem tego nie robić. No trochę zepsułem, ale, ale nie, dobra. No ale jest dobrze. Em, tutaj sufit już sobie też zrobimy. No jakoś to się fajnie zaczyna prezentować, kurczę. Tutaj będzie okno. Okno sobie zrobimy z trapdorów. Będzie ono w wysokości e, trzech bloków, co też myślę jest warte odnotowania, e, bo jest tu całkiem nieregularne. E, tutaj sobie damy kość dla ozdoby. Czyli może to zrobić tak w sumie, nie? Tak? Dobrze to robię? Dobrze to robię. Czyli to będzie tu. E, teraz to będzie tutaj. Um, <laughs> teraz trzeba tak, trapdoor, o którym już mówiłem wcześniej. Trapdora sobie postawimy w tym miejscu, byle się trzymał.
Tak? Nie. Zaraz. Nie, nie tak. To muszę od drugiej strony, czyli tak, tak i tak. Okej. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej, nawet, nawet <clears throat> szybko to zbudowałem. Tutaj myślę, że drzwi nie zrobimy i zrobimy po prostu takie duże wejście, jak było tutaj w tej całej naszej altance. Skopiujemy sobie to, co tutaj stworzyliśmy. No i wygląda to bardzo fajnie. Mm, czyli żwir będzie tu, piasek będzie tu. I teraz w tym miejscu zacznie nam się co? Tutaj mam też na drugiej stronie od razu sobie prze-, przesunę i zobaczę, mm, jaką podłogę preferują tutaj, czy też profo-, proponują twórcy. No, chyba nie zob-, a nie, dobra. Jest? Jest czy nie ma? Dobra, jest. Czyli musimy sobie zrobić e, ciemną podłogę. Czarne drewno e, będzie wyglądać najlepiej. Prawdopodobnie, nie wiem, zobaczymy. Ej, i w sumie faktycznie, to jest, jak sobie o tym myślę, to to ma wielki sens, bo no, komponuje się ze sobą całkiem nieźle. Em, I teraz tak. Skoro mamy to tutaj, to w tym miejscu robimy skręt. To idzie aż dotąd. Tutaj sobie na, zakręca nasz dach i idzie aż tutaj. Czyli gdzieś tak. Ojeju, nie, ja, ja widzę, to, to, to będzie pewnie tragedia. No ale trudno, nie poddajemy się, czy poddajemy jednak? Nie, dobra, nie powinniśmy. Nie, zepsułem to. Przepraszam. To, to jeden z tych tekstów, przepraszam, przybiłem ci rękę, gdy jest już za późno. No dobra. E, a to, hmm, czyli to było jednak wcześniej? Nie. To jest dobrze. Wiecie co? Teraz, ja się pogubiłem, to jest tu. Dobra, nie no, czyli ja wszystko jest dobrze, tylko ja po prostu nie, nie um-, nieumiejętnie sobie tutaj wyliczyłem te bloki, czyli to robimy sobie to tutaj. Tutaj zaraz polecimy, którym to będzie blok. To będzie blok pierwszy, drugi, nie? Czy on mi się na serio gdzieś zagubił tutaj? No, już sobie go wezmę stąd. Eee, czy on być gdzieś tu? No i dobra. I tutaj sobie wypełnimy już tym białym. Teraz dlaczego? Dlatego, że tutaj oczywiście są barierki, tak? No bo to, to, to nie jest e, nic e, tutaj takiego standalone, czyli to będzie o tak. No i w sumie tak, tych barierek mi tutaj brakowało, tak podświadomie co prawda, no ale brakowało, no to teraz o wiele, o wiele lepiej. E, wiecie co? Chciałbym mieć taki domek, ale nie zrobiłbym pewnie nigdy, bo mi by nie było na niego stać. No trudno. Fuh.
Czyli mamy teraz to, tak? Tak, mamy to. I teraz czas na fence. I fence będzie tutaj. I on będzie gdzieś na tej wysokości. Tutaj będzie już zakręt. Tutaj możemy sobie ten dach trochę przeciągnąć. Gdzie co, zrobimy sobie w takim razie jedną ścianę tego budynku. Myślę, że nie ma co was męczyć dwoma. Czyli zrobimy sobie to tu, tu, tu. Ja już to zrobię tak z wyprzedzeniem, więc to może całkiem e, dziwnie wyglądać, że tak nagle, o, takie, a, w sumie to zrobię sobie tutaj płotek i w ogóle wszystko będzie się pasować, nie, bo nie wiem, czy to będzie się pasować. Znaczy, wiem, normalnie bym nie wiedział, ale teraz wiem. E, no. Gdzieś tutaj trzeba umieścić takie coś. Aha, dobra. Wiecie co, nieważne, ja po prostu e, jestem tak słaby w budowaniu, że nawet nie rozróżniłem schodka od półpłytki. Więc jeżeli byście się chcieli dowiedzieć, na jakim poziomie stoją moje umiejętności budowania, to, to już teraz chyba wiecie. Okej, teraz. E, oczywiście zrobię podstawki pod te płotki, żeby one się jakoś tutaj nie trzymały e, w powietrzu, no bo, no, no bo jak? Tutaj zrobimy sobie takie coś. E, czy tutaj zrobimy coś może tak, no, mhm, no tutaj musi być podłoga na pewno, czyli to będzie wyglądało w ten sposób. Albo nie, zróbmy sobie drugie piętro może z tych bloków, co? To będzie, myślę, takie bardziej racjonalne, takie ciekawsze. Bo ile podłoga może być drewniana, to faktycznie drugie piętro przydałoby się, by było jakieś takie, no, bardziej wypasione, by się na przykład nie zawaliło pod nami, to, to ma, to ma dużo sensu. To ma dużo sensu. E, tutaj dach sobie obniżymy o jedno, czyli zrobimy sobie coś w tym stylu. Tak? Tak. Zrobimy sobie coś w tym stylu. Ja w ogóle, słuchajcie, buduję i wydaje, wydaje mi się, że, wydaje mi się, że jest dobrze, że aż tak bardzo tutaj nie kaleczę, aczkolwiek pewnie mi się wydaje i zaraz będzie pisać w komentarzach, ojeju, ale to było brzydkie, czy coś, coś w ten deseń, no. Mam, mam na, nadzieję, że, że pochwalicie to, co tutaj się dzieje. Mm, trochę się zagalopowałem w tym momencie. Może to dlatego, że... Aha. Bo instrukcje są na drugiej stronie. Nie zauważyłem. Wiecie, co ja wam powiem? To jest bardzo, ale to bardzo, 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 bardzo skomplikowane. No nic. Mm, póki co musimy jednak tutaj zachować pozory, że mniej więcej ogarniamy, co się dzieje. Czyli tutaj dać sobie płotki, które będą... Hmm. Aha, dlatego, że tutaj już będzie ściana. Tak, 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 tutaj będzie ściana. Um, czyli ściana moja będzie wyglądać tak.
Tutaj będzie gdzieś wyjście na zewnątrz, czyli powiedzmy, że sobie zrobimy taką bramę, jak była tutaj. Czyli popatrzcie, ju-, już się czegoś nauczyłem, już się czegoś nauczyłem, a nauczyłem się mniej więcej na przykład tego, że, e, półpłytki i schodki to nie jest jedno i to samo, co jest też ważne na przykład na, na tym etapie. I mi się niewątpliwie przyda, by ukończyć jakoś ten domek i by jakoś wyglądał. E, mamy takie fajne wejście. I to już będzie takie nasze standardowe wejście do tego domku. Łop, łop, łop. Chociaż tak pro-, prowizorycznie, nie? Naprawdę. Pro, pro, prowizorka. Ale właśnie, coś się naprawdę powstaje. To, to ma rysy, to ma kształty, to ma nogi. Nie ma tylko jeszcze rąk. Ale tym się zajmiemy potem. Tak sobie myślę. E, czyli to musimy też usunąć. Przynajmniej tak to jest zbudowane w książce. E, dlatego też ja chcę to tak budować. E, tutaj sobie zrobimy to tak. Tutaj będzie drewniany podest, e, czyli on gravela, znaczy, no tak, to jest gravel, dobrze powiedziałem. Gravela sobie zastąpimy normalnym drewienkiem. Okej. Tutaj też. I tutaj też. I sobie dobudujemy. Hopa, hopa, hopa. Wygląda git? Wygląda git. Okej, teraz. Są dziwne komplikacje, w ogóle jakieś farmazony, et cetera. E, żebyście nie pomyśleli, że ja to źle buduję. Ja to buduję dobrze, tylko po prostu to się teraz staje naprawdę takie mega zróżnicowane i nielogiczne, nawet, nawet, nawet dla mnie. To, to jest dziwne, nie? Że coś nielogicznego dla mnie, no to, to naprawdę już się tutaj coś niebezpiecznego zaczyna dziać. Mm, ale mniejsza. Tutaj jest kolejna kolumna, która będzie... O, bo tutaj będzie... O, to będzie tak wyglądało. To będzie taki ciągły schemat. Okej. I oni tutaj robią to tak, więc to jest krzywo. Ja wiem. Ale według książki jest prosto. Jeszcze tylko problem jest w tym, że tutaj to zrobiłem źle, czyli um, to będzie tutaj tak. Czyli te kolumny się cały czas przesuwają o jedno, bo tutaj jest trzy, tutaj jest dwa, więc nie ma też możliwości, by to jakoś na siebie nachodziło logicznie, aczkolwiek jakoś to tam można potem przy pewnej długości już wyrównać, tak by to się końc-, kończyło i zaczynało w jednym logicznym miejscu. Co do boków, to nie za bardzo wiem, jakie tutaj zrobić, chociaż jednak, jednak dobra, jednak wiem. I ściany tego domku są bardzo, bardzo, bardzo dziwne. No trudno, bo wyglądają one po, po prostu tak. Czyli hopa, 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 hopa. Pum, pum, pum. Nie w tą stronę. Eee, czyli będzie hopa, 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 pum, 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 pum. Okej, jedziemy z tym koksem dalej. Ehm, I teraz tak, bo to robimy według tego szablonu dalej. Czyli tak, tak, tak. I tu się to kończy. Tu dojeżdża do końca. E, tutaj tak samo robimy dalej te płoteczki. Przeciągamy dalej dach. Ten w ogóle ten na górze, ten, ten to ja go trochę, trochę chyba zrobiłem nie tak, nie tak jak trzeba. No ale trudno, ja to robię na szybko. Najpierw to jakichś kształtów. Co nie? Jak to miało wyglądać? Miało to wyglądać jakoś tak. Po pewnie wielu godzinach spędzonych na tym świecie pewnie by mi się to udało, ale tyle czasu na to nie mam. Chcę wam przypomnieć jednak, że właśnie e, w tej książce dowiecie się naprawdę dużo o budowaniu. Są tutaj naprawdę ciekawe tipy odnośnie do na przykład jak zacząć budować, jak skończyć, odnośnie nawet oświetlenia, rozumiecie? Odnośnie tego, jak stawiać oświetlenie w domu. No i oczywiście są opisane lokalizacje na wasz domek. Więc jeżeli chcecie otrzymać jakąś z tych książek za darmo, no to możecie wziąć udział w konkursie. I teraz właśnie o nim trochę powiem. Przechodząc płynnie do konkursu, zacznijmy od tego, jaka będzie jego tematyka. A tematyką będzie nadesłanie waszej minecraftowej rezydencji. Jeżeli chodzi o formę obrazka, to może być to zdjęcie, screen, bądź też nawet rysunek. Pod uwagę będzie brana pomysłowość, jakość oraz włożona praca. Jeżeli chodzi o nadsyłanie prac, no to wasze obrazki muszą zostać po prostu wklejone jako komentarz do posta konkursowego, do którego link macie w opisie. Jest to post facebookowy oczywiście. Tam znajdziecie więcej szczegółów odnośnie konkursu, więc już chyba nie ma co więcej przedłużać. Jeżeli jednak nie czujecie się na siłę, bądź też nie wygracie konkursu, no to właśnie e, link do tych dwóch książek macie w opisie. Jak już mówiłem, nieważne jak budujecie, czy dobrze, czy źle, myślę, że w tych książkach są naprawdę zawarte takie tipy, które przydadzą się każdemu, bądź też kogoś zainteresują. Mnie też zdziwiło kilka faktów i to nie tych budowlanych. Mówię teraz o faktach z tej książki. A więc dzięki wielkie za oglądanie, pamiętajcie, by zasubskrybować oraz zostawić łapkę w górę oraz wbić na linki podane w opisie. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, na razie, no i cześć!